Przyszła pora, żebym się przyznał, żebym się przyznał, że obijam się z czytaniem książek. Myślę jednak, że na samym początku powinienem nieco uporządkować klasyfikację tej książki w tym całym cyklu wydawniczym Wielkiej Republiki. Cały cykl możemy spokojnie podzielić na cztery kategorie. Nowele dla dorosłego czytelnika, czyli tego szesnaście plus, nowele dla młodzieży, czyli dwanaście trzynaście wzwyż, książki dla młodszych czytelników od siódmego ósmego roku życia wzwyż oraz książki, czy może raczej książeczki dla najmłodszych. Każda kategoria wiekowa obecnie posiada jeden tytuł otwierający, a Próba Odwagi znajduje się w kategorii książek dla młodszych czytelników w wieku powyżej siódmego ósmego roku życia. Skoro już mamy to mniej więcej jasno nakreślone, to warto powiedzieć kilka słów o samej autorce tej książki. I nie, nie zamierzam się tutaj koncentrować na różnorakich kontrowersjach twitterowych, bo nie o to tutaj chodzi, a jedynie na jej dorobku jako pisarki książek. Napisała ona w sumie kilka tytułów będącymi również książkami przeznaczonymi dla młodzieży. Jej książki Dread Nation oraz Deathless Divide są chyba jednymi z lepiej ocenianych książek, jeśli wierzyć ocenom w internecie. Wcześniej oczywiście napisała ona dwie książki w uniwersum Gwiezdnych Wojen, czyli Lando Zlak oraz Iskra Rebelii, które jeśli chodzi o oceny nie wychodzą źle, aczkolwiek raczej bardzo dobre tudzież wybitne nie są. Próba Odwagi skupia się na pięciu bohaterach, gdzie najstarsza, czyli Vernestra, jest rycerzem Jedi. Cała piątka tworzy niemalże nierozłączną ekipę, lądując na nieznanym księżycu na wskutek wybuchu głównego transportu, którym podróżowali. Mając na uwadze fakt, że znaczna część z Was prawdopodobnie przeczyta tą książkę dopiero w momencie, kiedy będzie ona dostępna w Polsce, po polsku, postanowiłem się poddać ją w tym materiale takiej mocno powierzchownej, niespoilerowej ocenie. Zaczynając więc ocenę techniczną, muszę powiedzieć, że na samym początku książki poznajemy już antagonistów, co poniekąd sprawia, że ten element tej zagadki, tej tajemnicy i tak dalej zostaje nam podany na samym początku, przez co tego zaskoczenia nie ma, a który mógłby, mogłoby być dużo bardziej znaczące i dużo bardziej odczuwalne w dalszej części książki. Na samym początku książki również zawiązuje się główna grupa naszych bohaterów, co oczywiście jest dość zrozumiałe, patrząc na to, jak rozwija się sama fabuła i jakie wydarzenia to spowodowały. Niemniej jednak wydaje mi się, że ta część mogłaby być spokojnie nieco bardziej, myślę, mogę powiedzieć, rozwleczona, przez co to miałoby też dużo większe znaczenie. Niemniej jednak zdaję sobie sprawę również, że jest to książka dla dzieci, więc to też musiało być nieco bardziej skrócone albo po prostu w nieco zwartej formie. Jeśli jednak chodzi o takie moje typowe czepialstwo, to mógłbym się również przyczepić do tego, że jest tu droid, który towarzyszy naszym bohaterom, który jest absolutnie od wszystkiego. Niemniej jednak, jasne, to jest takie typowe moje czepialstwo, niemniej jednak wiem, że jakaś część z was może na to zwrócić uwagę i może jej się to nie spodobać. Zdecydowanie jednak podobała mi się sama fabuła.
Fakt, jak wszystko tu się rozgrywa, poza oczywiście wcześniejszymi uwagami, sprawia, że całą książkę czyta się dość sprawnie i nie czuje się jej długości, a jest to lekko ponad dwieście stron w wydaniu amerykańskim. Dodatkowo jest ona napisana dość prostym językiem, co biorąc pod uwagę fakt, że jest to jednak książka przeznaczona dla, co by nie mówić, dzieci powyżej siódmego roku życia, jest bardzo dużym plusem. Dodam również, że niektóre rozwiązania fabularne i rzeczy, które się tu pojawiają, mogą być dość ciekawe, w pewnym sensie myślę, mogę powiedzieć również, że kreatywne, czy nawiązujące poniekąd do pewnych rzeczy, które mogliśmy już spotkać w uniwersum Gwiezdnych Wojen, jeśli chodzi chociażby o kwestię mieczy świetlnych. Jednakże jest to również poniekąd uwaga do wszystkich, którzy planują tą książkę kupić. Pamiętajcie, że jeśli się na to decydujecie, to nie otrzymacie tutaj niesamowitych filozoficznych rozważań, czy jakiegoś ogromnego problemu, od którego będzie zależeć dobro wszechświata, ponieważ ta książka ma przede wszystkim spodobać się i trafić do młodszego odbiorcy. Ja tą książkę potraktowałem jako taką w miarę lekką książkę do czytania w aucie podczas podróży i przeczytanie jej zajęło mi około osiem godzin w języku angielskim, więc zakładam, że jakiejś części z was zajmie to no, mniej więcej tyle samo albo nawet szybciej w języku polskim. Podsumowując, ja osobiście polecam tą książkę wszystkim, którzy są gdzieś tam zdecydowani albo którzy już być może złożyli preorder, jednakże polecam przede wszystkim tą książkę osobom, jeśli chodzi o osoby starsze, które potraktują to właśnie jako taką lekką książkę młodzieżową, która nie będzie jakaś niesamowita, tak? Oraz wszystkim osobom, które mieszczą się oczywiście w tym targecie, czyli od około siódmego, ósmego roku życia, ponieważ wydaje mi się, że ta książka może być dla was ciekawa, może nie będzie jakimś niesamowitym przeżyciem, aczkolwiek wydaje mi się, że jest to dobrze spędzony czas i być może dla części z was jest, będzie to książka, która w jakiś sposób być może spowoduje, że albo bardziej się zaciekawicie Gwiezdnymi Wojnami, albo w ogóle zaciekawicie się Gwiezdnymi Wojnami, jeśli dostaliście tą książkę jako pierwszą książkę z Gwiezdnych Wojen kiedykolwiek przez waszych rodziców, albo po prostu zdecydowaliście się ją kupić jako pierwszą książkę w ogóle. Jedna z rzeczy, której wam zazdroszczę, to fakt, że będziecie mieć te książki w jednym formacie, co zresztą fajnie będzie wyglądało na półce. Ja osobiście nie narzekam, bo te wydania są ogólnie rzecz biorąc bardzo dobre i wydaje mi się, że są warte swojej ceny. Niemniej jednak będziecie mogli to zrobić, ja też będę mógł to zrobić od szesnastego czerwca, ponieważ dzięki pracy tłumaczy oraz wydawnictwa Olesiejuk będziecie właśnie mogli ją kupić między innymi w Świecie Książki bodajże. Już teraz można oczywiście składać zamówienia wcześniejsze, takie preordery, więc serdecznie do tego zachęcam, bo myślę, że naprawdę warto kupić tą książkę. Oczywiście dajcie znać, czy już przeczytaliście tą książkę, czy może jeszcze nie, czy czekacie, czy zamówiliście. Jeśli już przeczytaliście, to dajcie znać, czy wam się podobała. Oczywiście, jeśli chcecie podzielić się jakimiś bardziej spoilerowymi komentarzami, czy podyskutować na jakiś temat, to zachęcam do tego, żeby komentarz oznaczyć jako spoilerowy, żeby po prostu nie spoilerować osobom, które jeszcze tej książki nie przeczytały, szczególnie że ten materiał powinien pojawić się przed publikacją książki po polsku. Jeśli oczywiście recenzja Wam się również podobała, to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, dołączcie do Discorda, wszelkie linki macie w opisie. Niemniej jednak to tyle ode mnie, dziękuję serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym materiale. Mam nadzieję, że za niedługo będzie to Into the Dark oraz inne materiały oczywiście. Niemniej jednak niech moc będzie z wami. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.